Teraz mamy sobie zapisać jedną milionową. No nie jest to łatwe zadanko. Milionowa. Milion ile ma zer? 6, prawda? Dlatego najpierw sobie zapiszemy w postaci ułamka zwykłego 1 i milion. 3 zera i tutaj 3, czyli 6 zer, prawda? To się równa. Całości nie mamy, ale ma być 6 cyfr po przecinku. Ta jedynka wskoczy nam idąc od końca, czyli tutaj. A puste miejsca uzupełniam zerami i powinno być ich 5. Podpunkt E. 1003 dziesięciotysięczne. 1003. Czyli najpierw 1003 w całości. Nie, tutaj całości chyba też nie powinno być w takim razie. To po prostu będzie nasz od razu licznik, tak? Czyli 1003, czyli znów kreska ułamkowa, 1003 dziesięciotysięczne, czyli dziesiątka i 3 zera. Czyli mamy 4 zera w mianowniku, czyli 4 cyfry po przecinku, całości nie ma. Raz, 2, 3, 4 i od końca idziemy 1003, trzeba zapisać i mamy to. Ostatni podpunkcik, podpunkt F, 800 stutysięcznych, czyli jedynka z 5 zerami. Skoro z 5 zerami, to 5 cyfr po przecinku i 800 zapisuję od końca. Puste miejsca uzupełniam zerami. Zrobiliśmy całe zadanko pierwsze i drugie dla dociekliwych, więc proszę Was tutaj o subskrypcję i może tym razem udostępnijcie ten kanał swoim koleżankom, kolegom, którzy na przykład chcieliby też robić takie zadania dla dociekliwych. To na pewno są takie zadania bardzo rozwijające, a nie każdy nauczyciel ma też czas, żeby na lekcji przeprowadzić taki temat i takie zadanie. Dzięki za uwagę, cześć!